Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj pomówimy sobie o gali F E N trzydzieści trzy, który odbędzie się dwudziestego siódmego marca. Yy, według mnie będzie to dziesięć pojedynków, osiem w formule M M A, w tym dwa mistrzowskie oraz dwa, yy, dwie walki w formule K jeden, w tym jeden pojedynek mistrzowski. Zacznijmy sobie od walk, które federacja już ogłosiła, ale na wstępie zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału oraz komentowania zestawień. Zachęcam również do odwiedzania strony Klatka w Walce na Facebooku oraz na Instagramie. I przejdźmy sobie do pierwszego pojedynku, jaki ogłosiła federacja. Jest to walka, w której zmierzy się Rafał Kijańczuk z Marcinem Filipczakiem. Pojedynek w kategorii, y, półciężkiej do dziewięćdziesięciu trzech kilo. Pierwszy z zawodników Marcin Filipczak, legitymujący się rekordem czterech, y, zwycięstw i jednej porażki, y, zadebiutował w klatce F E N na gali o numerze, y, F E N trzydzieści jeden. Tam, y, w pierwszej rundzie pokonał bardzo szybko Seada Yunusi przy, nokautem. Y, jak do tej pory pierwszą porażkę zanotował na gali Babilon, gdzie przegrał z bardzo mocnym Łukaszem Sudolskim. Później były cztery zwycięstwa i teraz stanie przed największym wyzwaniem w swojej karierze, mianowicie jest walka z Rafałem Kijańczukiem. Popularny Kijana to zawodnik trenujący na co dzień w W C A Fight Team. Y, Rafał bardzo szybko oraz efektownie dał się poznać na scenie M M A, y, bowiem przez dziesięć miesięcy stoczył, y, siedem walk, które wszystkie wygrał w pierwszej rundzie i to nokautami. Później dostał szansę walki o pas, y, Federacji M jeden Challenge, gdzie został znokautowany w pierwszej rundzie przez ówczesnego mistrza. Później debiut na gali F E N przegrany z Adamem Kowalskim, co było sporym zaskoczeniem, y, w świecie M M A. Następnie pokonał doświadczonego Marcina Ząbka, by znów przegrać, y, z Marcinem Wójcikiem na gali F E N. Później była walka na gołe pięści, gdzie zwyciężył i teraz starcie z Marcinem Filipczakiem. Y, według mnie tutaj górą będzie Rafał Kijańczuk, bo jest bardziej doświadczony, według mnie silniejszy, y, bardziej ma ten wachlarz umiejętności większy od Marcina. A w następnym boju właśnie wydaje mi się, że, y, Rafał zawalczy o pas, bądź, y, jakiś rewanż z Adamem Kowalskim lub z kimś z tej dywizji do dziewięćdziesięciu trzech kilo, co w federacji, y, jest wyżej notowany. Kolejna walka to starcie w kategorii, y, piórkowej, mianowicie w tej walce zmierzą się Kacper Formela i Damian Frankiewicz. Pierwszy z zawodników Kacper Formela, trenujący na co dzień w Mike D. Bals Gdynia. Y, pomimo młodego wieku ma bardzo spore doświadczenie, bo już piętnaście walk w M M A, jedenaście zwyciężył, cztery, y, walki przegrał. Na galach F E N walczył już, y, trzykrotnie. Pierwszą walkę przegrał z Łukaszem Charzewskim, następnie nokautował Kamila Łebkowskiego oraz wygrał decyzją z Edgarem Dawalosem. Teraz będzie walka z Damianem Frankiewiczem. Damian Frankiewicz to, y, zawodnik, który Częściej walczył w Hiszpanii, tam też na co dzień mieszka. W Polsce debiutował na gali Octagon Fight z Tomaszem Nowickim, gdzie wygrał w pierwszej rundzie. Później były walki w B A M A oraz, oraz jedną walkę miał w P L M M A. Jest mistrzem Federacji Madness, gdzie pokonał Thiago Martina, Martinsa w drugiej rundzie. Ciekawe zestawienie dwóch Polaków. Ciekawe jest również to, że F E N ściąga Polaków do walk dla swojej organizacji w Polsce z zagranicy, których mało kto w naszym kraju zna, kojarzy. W tej walce jednak zwycięsko według mnie wyjdzie Kasper Formela, ma to doświadczenie większe, trenuje w naprawdę mocnym klubie z mocnymi zawodnikami, to obycie na tych dużych galach ma również większe, bo również walczył dla A C B, ówczesnego teraz A C A. Według mnie Kasper zwycięży to w pierwszej rundzie, będzie to według mnie również knockout, a później będzie być może walka o pas z udziałem Kacpra Formeli. Teraz przejdziemy do walk w K jeden, mianowicie walka mistrzowska w obronie pasa, gdzie zmierzyłby się Dominik Zadora w trzeciej walce z Wojciechem Wierzbickim. Znakomite dokończenie trylogii, gdyż jak pamiętamy, Dominik Zadora i Wojciech Wierzbicki walczyli dotąd dwukrotnie. Stosunek ich walk wynosi jeden do jednego. Dominik Zadora w pierwszej obronie pasa z Wojciechem Wierzbickim przegrał, później Wojciech Wierzbicki w pierwszej obronie pasa przegrał z Dominikiem Zadorą. No i yy, fajnie by było tą walkę zobaczyć, dokończyć tą znakomitą trylogię obu zawodników, bo no, jest jeden jeden, yy, jeden wygrywał nokautem, drugi wygrywał nokautem. Yy, fajnie byłoby tutaj yy, zrobić tą walkę i, że tak powiem, zaznaczyć, kto wiedzie ten prym w kategorii siedemdziesiąt siedem kilo w K jeden w Polsce. Według mnie tutaj zwycięsko wyszedłby Dominik Zadora. No jest mocniejszy, bardziej doświadczony, trenuje z naprawdę dobrymi topowymi zawodnikami. Jest też z jednej z najlepszych agencji promotorskich w Polsce, Artnox. Tam też ma do dyspozycji naprawdę mocnych zawodników. No i po tej walce, po tej obronie pasa Dominik mógłby zadebiutować w M M A, gdyż widziałem, że trenuje dużo zapasów parteru. Być może taki kolejny zawodnik po Radku Paczuskim w M M A byłby ciekawym wzmocnieniem tej dywizji siedemdziesiąt siedem kilo. Kolejną walką w K jeden mogłoby być spotkanie w kategorii Open, gdzie mógłby się zmierzyć Michał Turyński, lecz tutaj jako przeciwnika jego no nie mam pomysłu szczerze, kto tutaj mógłby by z nim zawalczyć. W razie gdyby co, podaję kolejne zestawienie, to było zestawienie Piotr Sokół kontra Łukasz Pławecki. Bardzo doświadczeni zawodnicy i znani na arenie międzynarodowej, jak i polskiej zawodnicy.
Piotr Sokół, doświadczony zawodnik, który walczył na takich galach jak H F O czy Gladiators of the Cage, gdzie wygrywał z mocnymi zawodnikami z Polski. Z Dominikiem Zadorą również walczył, gdzie przegrał. Z kolei Łukasz Pławecki, były mistrz kategorii siedemdziesiąt siedem kilo w Fenie, zawodnik z Nowego Sącza, bardzo mocny. No, taki kolejny pretendent do pasa w tej walce mógłby zostać wyłoniony i tak jak już mówiłem, albo walka z Dominikiem Zadorą, albo po prostu jakieś inne starcie, jeżeli Dominik by odszedł do M M A. I przechodzimy z powrotem do walki w M M A. Walka w pojedynku mistrzowskim. Jonasz Magard w kategorii koguciej broniłby pasa. Ja tutaj obstawiam starcie z Polakiem, z Mariuszem Joniakiem. Pierwszy z zawodników Jonasz Magard dość niespodziewanie dla wielu kibiców z Polski pokonał Sebastiana Romanowskiego na gali F E N trzydzieści jeden w walce o pas. Jedynie jednak Magard nie jest tak anonimowym zawodnikiem, bo toczył już swoje walki właśnie na BAMA, walczył również na A C B, jak i na Cage Warriors, gdzie te walki wygrywał. No ciekawy zawodnik. Pierwsze, pierwsza walka na F E N zwycięska i to od razu o pas. Ciekawe, jak pójdzie mu w kolejnych walkach. Według mnie, tak jak już wspominałem, jego przeciwnikiem mógłby być Mariusz Joniak, zawodnik z Polski, który dla federacji F E N stoczył jak dotąd dwie walki, które wygrał. Jest może troszkę anonimowym zawodnikiem, bo walczył na tych kartach bardziej wstępnych, ale zwycięstwa na tych galach ma. Jedną przez decyzję, drugie przez gilotynę w pierwszej rundzie. Walczył już na polskich galach takich jak T F L czy Armia Fight Night. Pokonywał zawodników, jak i przegrywał z tymi mocniejszymi. No, według mnie szansę Mariuszowi można dać, a jak ta walka przebiegnie, to się możemy przekonać właśnie na najbliższym F E N. Według mnie tutaj zwycięsko wyjdzie Jonasz Magard, jest troszkę mocniejszym zawodnikiem, co pokazał w starciu z Romanowskim. Wydaje mi się, że tutaj na dystansie tych pięciu rund wypunktuje Mariusza i obroni pas. Kolejną walką, również mistrzowską w M M A, byłoby starcie w limicie do siedemdziesięciu siedmiu kilo, a pasa broniłby Robert Bryczek, który ten pas wygrał na gali F E N trzydzieści z Virgilem Frasinet w piątej rundzie przez knockout. Dostał walkę o pas Robert po zwycięstwie z Jackiem Jędraszczykiem w pierwszej rundzie przez knockout. Robert, który trenuje na co dzień w jednym z lepszych klubów w Polsce, Akademia Sportów Walki Wilanów pod okiem Mirosława Oknińskiego. Mocnym zawodnikiem jest, ma już piętnaście walk na koncie.
trzydzieści lat na karku, co wydaje się takim odpowiednim wiekiem do właśnie zdobywania tych najwyższych szczytów w Polsce, w najlepszych galach na świecie. Toczył boje już na P L M M A, gdzie skąd możemy go znać, walczył również na Spartan Fight oraz stoczył walkę dla dosyć mocnej organi-, organizacji czeskiej Octagon, gdzie jedną walkę wygrał, drugą przegrał. A jako przeciwnika dla Roberta widziałbym tutaj Kamila Szymuszowskiego, który ostatnio zamieścił zdjęcie, że podpisał kontrakt na, na kolejne walki dla nowej organizacji. Kamil to jest zawodnik z bogatą przeszłością, bo już ma ponad dwadzieścia walk na swoim koncie, dokładnie dwadzieścia cztery, z czego siedemnaście walk zwyciężył. W K R, w K-, Federacji K S W stoczył siedem walk, z czego tylko trzy przegrał i wygrywał z naprawdę mocnymi zawodnikami, bo wygrywał między innymi z Dawidem Zawadą. Teraz Dawid walczy z powodzeniem w U F C. Wygrywał również z Gracjanem Szadzińskim, który jest bardzo mocnym strikerem. No, Kamil jest bardzo fajnym zawodnikiem, bardzo go lubię. Nie toczy takich dziwnych potyczek słownych ze swoimi przeciwnikami. Taka walka w Fenie, no wiadomo, to by była jego pierwsza walka dla tej organizacji i od razu walka o pas. No byłoby to ciekawe starcie Roberta Bryczka z Kamilem Szymuszowskim, dwóch doświadczonych zawodników w kategorii siedemdziesiąt siedem kilo, jak i dobrych zawodników z Polski. No tutaj zwycięsko widziałbym Kamila Szymuszowskiego. Wydaje mi się, że w drugiej rundzie przez poddanie lub knockout. Kolejna walka to starcie pań, a tutaj widziałbym Izabelę Badurek, która do tej pory w klatce F E N walczyła dwukrotnie. Jedną walkę przegrywając z Katarzyną Lubońską, drugą wygrywając z Anitą Bekus. Ciekawa zawodniczka, która również miała możliwość walki na U F C, gdzie przegrała z Aleksandrą Albu w drugiej rundzie. Później jednak już federacja U F C z niej zrezygnowała. Izabela jest doświadczoną zawodniczką, ma czternaście walk na koncie, z czego osiem zwycięskich. I z kim bym tutaj widział Izabelę w starciu na gali F E N? Widziałbym ją w rewanżowym starciu z Judytą Rymarzak, z którą przegrała w przeszłości na gali T F L przez decyzję. Teraz co prawda Judyta jest po porażce na gali Octagon dwadzieścia jeden, gdzie walczyła z Terezą Bledą, przegrała w pierwszej rundzie. No ciekawe starcie, ciekawy rewanż sprzed lat. Tutaj jednak wydaje mi się, że Izabela Badurek byłaby górą, mogłaby pomścić tą porażkę i później zrobić walkę o pas dla Federacji F E N, no bo jak dobrze wiemy, Federacja F E N w tej kategorii wagowej, gdzie walczy Izabela, nie ma żadnego mistrza.
I fajnie byłoby tego mistrza znaleźć. Kolejne starcie w kategorii Open Mężczyzn w M M A. Starcie, które według mnie sprzeda masę pay-per-view, bo byłby to rewanż za walkę na F E N trzydzieści jeden, czyli spotkanie Pawła Trybały z Łukaszem Borowskim. Starcie, które według mnie sportowo nie jest jakoś mocne, ale na pewno medialnie będzie zbudowane najmocniej z tej karty walk. Pierwszą walkę wygrał Trypson poprzez niezdolność do kontynuowania pojedynku przez Borowskiego. Jak dobrze sobie pamię-, przypominam, to było bodaj też, że rozerwane ucho Borowskiego. No, rewanż panowie zapowiadali, że bardzo chętnie stoczą. Federacja również na taki rewanż jest otwarta. Kurz po ich pierwszej walce już opadł. Zawodnicy wydaje mi się, że wrócili do dyspozycji. Łukasz swoje kontuzjowane ucho już może wyleczył. Dlatego taki rewanż byłby ciekawą ozdobą tej gali. Tak jak już wspominałem, pay-per-view by się sprzedała na pewno w większej ilości, jakby ta walka panów była na tej karcie walk. No wydaje mi się, że tutaj zwycięsko wyszedłby Łukasz Borowski. Jest bardziej doświadczonym zawodnikiem i walczy bardziej metodycznie i, i z pomyślunkiem, gdzie Paweł Trybała po prostu stara się za wszelką cenę znokautować przeciwnika, a Łukasz Borowski no, ma te doświadczenie z tych walk z mocnymi zawodnikami, pomimo że jego rekord na to nie wskazuje, bo ma cztery wygrane i osiem porażek, ale naprawdę bił się na dużych galach z mocnymi zawodnikami, z którymi co prawda przegrywał, bo walczył z, na przykład z Szymonem Kołeckim, walczył z Michałem Oleksiejczukiem, yy, z Michałem Dobiasem, zawodnikiem z, z Czech. No, ma to doświadczenie, pomimo tych walk przegranych, to je ma mocniejsze od Pawła Trybały, który bił się tylko z najmocniejszym zawodnikiem, jakim się bił, to według mnie jest Adam Niedźwiedź, z którym przegrał w pierwszej rundzie. No tak to z kim, z kim on walczył? No, z Marcinem Najmanem, no to każdy wie, jak Marcin Najman walczy. Yy, walczył z Damianem Koszywą, zawodnikiem piłki ręcznej na Freakowej Federacji. No i walczył z zawodnikami, którzy mieli zero wygranych, cztery porażki. Yy, nie można Pawłowi odebrać tego, że tą drogą sportową poszedł, trenuje, yy, rozwija się, aczkolwiek w tej walce przegra. Wydaje mi się, że przegra z Borowskim albo przez decyzję, albo przez poddanie w drugiej rundzie. No i wiadomo, ciekawe będzie na następnych galach zrobienie, dokończenie trylogii, gdzie federacja na tym bardzo sporo zyska, jak i sami zawodnicy. Przejdźmy do kolejnej walki, a kolejna walka byłaby z udziałem Kamila Łebkowskiego, którego federacja już ogłosiła. No i mam tutaj z Kamilem problem, bo ja dla niego bym widział trzech przeciwników, yy, z którymi mógłby zawalczyć. Wiadomo, nie naraz trzech, tylko yy, trzy ciekawe nazwiska, które mogłyby się z nim zmierzyć. Pierwszym z zawodników to jest Adrian Zieliński, były mistrz Federacji F E N, gdzie pas odebrał mu Daniel Rutkowski.
To by była taka ciekawa walka na powrót Adriana, takie odbudowanie się w walkach z Kamilem, bo Kamil co prawda jest mocnym zawodnikiem, pomimo ostatnio nieciekawej serii przegranych. Takie, taka walka na odbudowanie się dla Adriana byłaby ciekawa, a jeżeli wygrałby Kamil Łebkowski, no to mocno by y, umocnił tą swoją pozycję w F E N. Kolejnym zawodnikiem takim, który mógłby się również mocno wybić na tym nazwisku Łebkowskiego, jest Mansur Ażyjew. Zawodnik, który na co dzień walczy na takich galach jak Armia Fight Night. Jest to brat y, Anzora Ażyjewa, bardzo fajnego zawodnika, który niestety tą karierę M M A zakończył. I takie starcie dla Mansura mogłoby go mar- bardzo mocno wybić w tym świecie M M A w Polsce. Po takim zwycięstwie z Łebkowskim pewnie dostałby angaż w K S W lub walkę o pas w Fenie. A trzecim, kolejnym przeciwnikiem potencjalnym dla Kamila jest Patryk Kaczmarczyk, zawodnik, który na co dzień walczy na galach Armia Fight Night, gdzie jest również mistrzem. Ostatnio widziałem, że Patryk podpisał nowy kontrakt, tylko nie wiem, czy na kolejne walki w armii, czy na, dla nowej organizacji. Patryk Kaczmarczyk, taka walka z Kamilem Łebkowskim była dla niego też również bardzo mocną trampoliną do wybicia się w tym świecie M M A, bo pomimo, że walczył już z mocnymi zawodnikami takimi jak Adrian Kępa czy Hubert Sulewski, których pokonywał, to taki Kamil Łebkowski, który ma ponad trzy razy więcej walk od Patryka, to byłaby to taka walka odpowiednia na ten etap kariery, w którym jest teraz aktualnie Patryk. I jak już wspominałem, te walki Kamil Łebkowski kontra Adrian Zieliński. Wydaje mi się, że tutaj zwycięsko wyszedłby Adrian Zieliński. Kamil Łebkowski kontra Mansur Ażyjew. No tutaj ciężko jest to stwierdzić, chociaż według mnie Kamil Łebkowski byłby górą w tym starciu. No a trzecia walka Kamil Łebkowski kontra Patryk Kaczmarczyk. No tutaj wydaje mi się, że ta młodość, ta taka motywacja do tych zwycięstw Patryka jest tak duża, że to on byłby górą w tym pojedynku. Kolejnym, już ostatnim zestawieniem na tą galę byłby udział Łukasza Charzewskiego, popularny Harry, zawodnik kategorii lekkiej, który według mnie już dawno powinien walczyć o pas Federacji F E N, bo dla tejże gali stoczył cztery pojedynki, wszystkie wygrywając i to z mocnymi zawodnikami, jak między innymi Kacper Formela. Łukasz Charzewski, na co dzień legitymujący się rekordem dziesięciu zwycięstw i jednej porażki, jest bardzo mocnym zawodnikiem. Naprawdę lubię oglądać walki z udziałem Charzewskiego, bo dostarcza mnóstwo emocji, mnóstwo dobrej, dobrej, dobrej bitki, techniki, a jako jego przeciwnika widziałbym tutaj zawodnika o podobnym rekordzie, bo też jedenaście walk na swoim koncie ma ten zawodnik. Zawodnik, który ostatnie walki toczył na gali Babylon M M A. Walczył również dla takich federacji jak Celtic, Gladiator czy A C B ówczesnego, teraz A C A. Chodzi tutaj o Marcina Jabłońskiego, który ma rekord dziewięć zwycięstw i dwie porażki. Fajną pasę ma sześciu kolejnych zwycięstw z rzędu. Ciekawe zestawienie, które mogłoby być takim eliminatorem do starcia o ten pas kategorii lekkiej. Tutaj według mnie górą byłby Łukasz Charzewski, no i już musiałby tą walkę o ten pas dostać. Dzięki bardzo za wysłuchanie całego filmiku. Komentujcie zestawienia, czy się ze mną zgadzacie odnośnie zwycięzców, odnośnie pojedynków. I no co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.